Będziesz zbierać kwiaty, będziesz się uśmiechać, będziesz liczyć gwiazdy, będziesz na mnie czekać. Ty, właśnie ty, będziesz moją
Kobiety. Dawniej ich uroda była natchnieniem dla poetów. Dziś kobiety są jeszcze piękniejsze. Dawniej siedziały w domu i pilnowały ogniska domowego. Dziś można je spotkać w każdym zawodzie, co oczywiście nie oznacza, że zaniedbują obowiązki domowe. I tylko złośliwcy twierdzą, że od kiedy zjawiła się baba na orbicie, nawet na niebie trudno być aniołem.
Ty, właśnie ty, będziesz moją damą. Ty, tylko ty, będziesz moją damą. Będą ci grały nocą sierpniową wiatry strojone barwą słońca. Będą śpiewały, śpiewały.
Dziś obchodzimy Dzień Kobiet, czyli święto żeńskiej części globu ziemskiego. Zanim przejdziemy do życzeń, spróbujmy najpierw dowiedzieć się, co oznacza słowo kobieta. O wykład poproszę pana profesora Alfreda Gryzibruka.
Dzień dobry. Dzień dobry. Już szukam słowa definicji kobieta. O, jest. Kobieta. Osoba płci żeńskiej. Powstała, powstała z żebra niejakiego Adama. Składa się z głowy, tułowia i kończyn. Jej najsilniej rozbudowanym organem jest serce, kosztem intelektu. Jest dziwną istotą, która bez przerwy płacze bez względu na okoliczności. Raz ze szczęścia, innym razem z rozpaczy. Kobieta ma silnie rozwiniętą potrzebę mówienia. Potrafi mówić, mówić dwadzieścia cztery godziny na dobę. O znajomych, przyjaciółce, koleżance, kosmetykach, strojach, piesku cioci Hesi i tak dalej. Wśród kobiet można wyróżnić różne typy i rodzaje. Dokonam teraz ich prezentacji. Sportsmenka. Uwielbia sporty wyczynowe, biega, skacze na bungee, uprawia wspinaczkę górską, jest zdobywczynią wielu nagród i pucharów. Musi być najlepsza. Nie znosi niezdrowej konkurencji. Zawsze gra fair play. Jej zdrowiem Na wszystkie okazje jest dres oraz ulubiona koszulka z nadrukiem drużyny piłkarskiej. Kokietka. Przyciąga uwagę obcisłymi dżinsami i koszulką odsłaniającą pępek. Nosi buty na, na wysokim obcasie. Często trzepoce umalowanymi rzęsami i prezentuje nowy lakier na paznokciach. Jej ulubionym tematem rozmów jest wyprzedaż w sklepie kosmetycznym. Słucha Enrique Iglesiasa i ich troje. Kumpela, potocznie dresiara. Nosi luźno dopasowane stroje. Częściej przebywa w towarzystwie mężczyzn niż kobiet. Lubi rozmawiać o samochodach, komputerach i skokach Adama Małysza. Nie używa kosmetyków z wyjątkiem mydła rumiankowego. Często służy radą płci brzydkiej, jak zdobyć atrakcyjną koleżankę. Zdolna dziewuszka, zawsze chętna do pomocy nauczycielom. Podleje kwiaty, posprząta, przyniesie dziennik. Często cierpi na bóle w stawie barkowym od częstego zgłaszania się. Jej strój składa się z białych pończoszek, mundur, mundurka i spódniczki w kolanko. Włosy zawsze zaczesane w modne warkoczyki. Jest przyjaźnie nastawiona do otoczenia. Z jej pomocy można korzystać na sprawdzianach i klasówkach. Feministka. Chodzi tylko w spodniach. Nosi krótko ostrzyżone włosy, które odzwierciedlają wewnętrzny bunt przeciwko wszystkiemu, co kojarzy się z kobiecością. Uważa, iż mężczyźni są ubocznym produktem ewolucji. Nie odzywa się do płci brzydkiej, rozmawia tylko z zaufaną psiapsiółką.
Dziękujemy bardzo, panie profesorze, za tak dokładny opis kobiety i ich typów. Mam nadzieję, że wykład pana Gryzipiórka uświadomił państwu ogromną różnorodność, która panuje w szeregach pięknej części naszego globu. Pamiętajmy jednak, że najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny.
Szwedki są wysokie, zgrabne i piękne, zdrowe, ale ponoć dosyć chude, bo polowcowe.
Trzeba przyznać, atrakcyjne, zwłaszcza Szwedki młode.
Ale jak pyszczą się w domu, w którym wieje chłodem.
Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny, tyle prawda, to jest fakt, dziewczę urok piękna i chyba w całym świecie piękniejszy nie znajdziecie, ten uśmiech oddałbym Chicago, Paryż.
Są Francuskie, które ponoć w swym świecie z mody, zdobią twarze w makijaże i pachnące wody. Lecz jak czułbyś się nad ranem idąc do roboty, gdybyś nagle poczuł w nozdrzach zapach firmy Koty, albo zamiast pokowboić w dalekiej Syberii, miałbyś całe swoje życie spędzić w perfumerii. Od Rosjanki chciałem buzi, rzekła mi nie lada. Bardzo miłe są Węgierki, ale nie pogadasz. Czeszka tylko mnie rozśmiesza, chociaż lubię Czechów. Gdybym wydał się za Czeszkę, umarłbym ze śmiechu.
Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny, tyle prawda, to jest fakt, dziewczyny urok piękna i chyba w całym świecie piękniejszy nie znajdziecie, ten uśmiech oddałbym Chicago, Paryż.
Niemcy czyste, oczywiste, dobre są dla żony. Miałbyś zawsze wysprzątane mieszkanie z balkonem. Lecz jak czułbyś się w tym domu czystym, oczywistym, gdyby w kuchni ktoś przy dziecku mówił po niemiecku.
Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny, tyle prawda, to jest fakt, dziewczyny urok piękna i chyba w całym świecie piękniejszy nie znajdziecie, ten uśmiech oddałbym Chicago, Paryż.
Są Japonki bardzo
Grzeczne, ciche, ciemnookie, wschodnie gejsze, nie dzisiejsze, skośne, niewysokie. Może dałbym się Japonce nawet zauroczyć, ale jak tu takiej Chince spojrzeć prosto w oczy?
Mężczyzna i kobieta to dwie różne istoty, odmienne od siebie jak dzień i noc, księżyc i słońce. Że Adam i Ewa już chwała rodem z raju uświadomiła nam różnicę w odbiorze rzeczywistości. Przypomnijmy sobie, jak to było.
To nowe stworzenie o długich włosach ciągle staje mi na drodze. Czatuje i podąża wciąż moimi śladami. Nie lubię tego, nie przywykłem do towarzystwa. Wolałbym, aby przebywało wśród innych zwierząt. Chmurno dziś, wiatr wieje ze wschodu, będziemy mieli deszcz. My? Skąd wziąłem to słowo? A, już sobie przypominam, to nowe stworzenie go używa.
Żyję już prawie dzień. Zjawiłam się wczoraj wieczorem. Czuję się jak eksperyment. Jestem eksperymentem i niczym więcej. Wczoraj po południu szłam śladami drugiego eksperymentu. Czuję, że jest on mężczyzną. Budzi on we mnie większe zaciekawienie niż inne płazy. Chyba jest płazem.
Ale to były tylko chwilowe wakacje.
To była blondynka, ten kolor włosów tak zwą, sprawiła, że miałem wakacje koloru blond. Popołudniową godzinę po prostu spotkałem ją, dziewczynę z bursztynu, plaży koloru blond, a potem słońce
Ale to były tylko chwilowe wakacje w raju. Potem pojawiło się jabłko.